Zamknięte ukochana córko, słuchaj z otwartym sercem, bo przybywam z niebios z pilną wiadomością, pełną boskiego światła. Twój anioł stróż, w niebiańskim uniesieniu, błaga, by się obudziła. Miłość twojego życia jest bliżej, niż myślisz, lecz zasłony przesłaniają twój wzrok. Nie ignoruj tego wezwania, bo czas tańczy na delikatnej nici, a to, co nadchodzi, może odmienić twoją drogę. Twoje serce, tak silne, a zarazem tak kruche, pulsuje pragnieniami, których nie zawsze rozumiesz. Twój anioł stróż widzi każdą łzę, którą ukrywasz, każdy sen, który skrywasz w ciszy nocy, nieustannie szepcze, próbując prowadzić cię ku pełni. Miłość, której szukasz, to nie tylko pragnienie, to przeznaczenie zapisane w gwiazdach, lecz wymaga, byś otworzyła duchowe oczy. Nie daj się zwieść cieniom wątpliwości. Często to, co wydaje się końcem, jest jedynie portalem do nowego początku. Twój anioł stróż jest niespokojny, bo widzi to, czego ty jeszcze nie dostrzegasz. Miłość twojego życia nie jest iluzją, to boska obietnica, która czeka na twoje uznanie. Zwracaj uwagę na znaki, są wokół ciebie, w zbiegach okoliczności, które nie są przypadkowe. Wszechświat sprzysięga się na twoją korzyść, lecz wymaga twego oddania. Córko, nie pozwól, by strach czy pośpiech zmąciły twoją duszę. Prawdziwa miłość wymaga cierpliwości, wymaga wiary. Twój anioł stróż nieustannie pracuje, by spleść nici przeznaczenia, lecz potrzebuje, byś kroczyła z odwagą. Zaufaj, bo to, co nadchodzi, przewyższa wszelkie oczekiwania, jakie kiedykolwiek miałaś. W twojej piersi jest pustka, która woła, by ją wypełnić, nie pustymi obietnicami, lecz więzią, która przekracza czas. Twój anioł stróż widzi przyszłość, która na ciebie czeka. Widzi blask dwóch splecionych serc, lecz by się to urzeczywistniło, musisz uwolnić się od więzów przeszłości. Wybacz to, co było, wyzwól się dla tego, co będzie. Miłość twojego życia nie jest obca. Nawet jeśli jeszcze jej nie rozpoznałaś, już przecięła twoją drogę. Może w przelotnym spojrzeniu, w chwili, którą uznałaś za błahą, twój anioł stróż błaga, byś przypomniała sobie, byś obserwowała uważnie. Znaki są w małych rzeczach, w niewypowiedzianych słowach, w momentach, które sprawiły, że twoje serce zabiło inaczej.
Nie spiesz się w poszukiwaniach, lecz nie zamykaj się na to, co przychodzi. Prawdziwa miłość nie wymusza wejścia, czeka na zaproszenie. Twój anioł stróż prowadzi cię, byś przygotowała grunt swojego serca, oczyść chwasty pychy. Podlej ziemię nadzieją, bo ziarno miłości jest gotowe, by zakwitnąć. W każdym twoim doświadczeniu jest większy cel. Córko, każdy ból, każde oczekiwanie, każda wątpliwość została ukształtowana, by cię wzmocnić. Twój anioł stróż wie, że miłość twojego życia jest częścią boskiego planu. Nie jest tylko towarzyszem, lecz lustrem twojej duszy, kimś, kto rzuci ci wyzwanie, byś stała się najlepszą wersją siebie. Czas jest sprzymierzeńcem, lecz także wymagającym mistrzem. Nie ignoruj szeptów swojego anioła, bo on widzi poza zasłoną teraźniejszości. Miłość, która na ciebie czeka, nie jest zwykła, to płomień, który ogrzewa bez spalania, który oświeca bez oślepiania, lecz by go znaleźć, musisz kroczyć z pewnością, nawet gdy droga wydaje się niejasna. Córko, niebo jest w ruchu, gwiazdy układają się dla ciebie, twój anioł stróż tańczy w boskim świetle, by cię chronić, lecz potrzebuje, byś słuchała, miłość twojego życia jest bliżej, niż sądzisz, może już jest u twego boku, przebrana w prostotę, nie ignoruj jej, bo to, co wydaje się małe, może nieść wielkość wieczności. Jest energia, która pulsuje we wszechświecie i jest skierowana do ciebie. Twoje serce jest latarnią, a miłość twojego życia jest przyciągana przez jej światło, lecz chmury strachu mogą zgasić ten blask. Twój anioł stróż prosi, byś podtrzymywała płomień, wierz w siebie, wierz w miłość, bo ona jest w drodze. Nie daj się ponieść głosom, które twierdzą, że miłość to iluzja. Córko, miłość to język aniołów, to siła, która porusza kosmos. Twój anioł stróż rozpaczliwie pragnie, byś to zrozumiała, widzi spotkanie, które jest przygotowywane, lecz musisz być gotowa, z czystym sercem i otwartą duszą. Miłość twojego życia to nie tylko osoba, to obietnica przemiany, przyniesie wyzwania, lecz także niewysłowioną radość. Twój anioł stróż wie, że jesteś gotowa. Nawet jeśli w siebie wątpisz, zaufaj znakom, snom, które wydają się prawdziwe, uczuciom, których nie wyjaśniasz, bo to boskie przesłania.
Córko, niebo cię nie opuszcza, nawet w dni, gdy czujesz się samotna, twój anioł stróż jest u twego boku, szepcząc prawdy, które twoja dusza rozpoznaje. Miłość twojego życia jest częścią boskiego planu, lecz wymaga, byś zrobiła krok wiary. Nie bój się błędów, bo każdy błąd to stopień ku świętemu spotkaniu. To, co nadchodzi, jest większe, niż możesz sobie wyobrazić. Miłość, która na ciebie czeka, jest odblaskiem twojego własnego światła. Twój anioł stróż pracuje, by ten moment się urzeczywistnił, lecz potrzebuje, byś była czujna, obserwuj szczegóły, słuchaj ciszy, bo w niej boskość mówi najgłośniej. Nie pozwól, by pośpiech świata zgasił twoją esencję, córko, prawdziwa miłość nie podąża za rytmem ludzi, podąża za rytmem nieba. Twój anioł stróż prowadzi cię, byś znalazła ten rytm, byś tańczyła z przeznaczeniem, chwyć rękę wiary i daj się prowadzić. Miłość twojego życia to nie bajka, to prawdziwa podróż, z wzlotami i upadkami, lecz pełna celu. Twój anioł stróż widzi szczęśliwe zakończenie, które na ciebie czeka, lecz droga do niego zależy od ciebie. Wybierz wiarę, wybierz miłość, nawet gdy świat mówi, byś zrezygnowała. Córko, niebo śpiewa twoje imię, anioły celebrują twoją odwagę, twój anioł stróż jest u twego boku, błagając, byś nie ignorowała tego wezwania. Miłość twojego życia to boski dar, lecz wymaga, byś otworzyła serce, byś zaufała większemu planowi. Uzamknięte ukochana córko, o wiatr niebios niesie nowe objawienia, twój anioł stróż szepcze z jeszcze większą pilnością, w twoim sercu rodzi się iskra, która czeka, by stać się płomieniem. Miłość twojego życia jest bliżej, niż kiedykolwiek sądziłaś, lecz musisz dostrzec subtelne nici, które wszechświat tka wokół ciebie. Nie zamykaj oczu na te znaki, bo one prowadzą cię do przeznaczenia, które jest już niemal w zasięgu ręki. Twoja dusza jest jak morze, głęboka i pełna tajemnic, a miłość, którą masz odnaleźć, jest jak latarnia na horyzoncie. Twój anioł stróż widzi tę światłość, nawet gdy ty dostrzegasz tylko mgłę, on prosi, byś słuchała delikatnych melodii wszechświata, w szumie wiatru, w rytmie deszczu, w przypadkowych spotkaniach, które przypadkami nie są. Otwórz się na te boskie nuty, bo one prowadzą do twego przeznaczenia.
Nie bój się chwili ciszy, która czasem cię otula, bo w niej kryje się głos nieba. Twój anioł stróż wie, że miłość twojego życia jest jak gwiazda, która świeci nawet w najciemniejszą noc. Czasem musisz tylko spojrzeć w górę, by ją dostrzec. Nie pozwól, by hałas świata zagłuszył ten boski szept, bo każdy moment zwątpienia jest próbą, która przygotowuje cię na wielką miłość. Twoje kroki są obserwowane przez anioły, każdy z nich jest krokiem ku wieczności. Miłość, którą masz odnaleźć, nie jest zwykłym uczuciem, to święty pakt zapisany w gwiazdach. Twój anioł stróż błaga, byś nie odwracała wzroku od ścieżki, którą ci wskazuje. Nawet jeśli wydaje się kręta, każdy zakręt prowadzi do chwili, gdy twoje serce znajdzie swój dom. Wszechświat przygotował dla ciebie tajemnicę, którą tylko ty możesz rozwikłać. Miłość twojego życia jest jak klucz, ukryty w codziennych chwilach. Twój anioł stróż podpowiada, byś szukała w prostocie, w uśmiechu nieznajomego, w słowach, które brzmią jak echo twojej duszy. Nie spiesz się, lecz bądź czujna, bo ten klucz czeka, by otworzyć drzwi do twego szczęścia. Twoje serce jest jak ogród, który wymaga troski, by rozkwitnąć. Twój anioł stróż sadzi w nim ziarna nadziei, lecz to ty musisz je pielęgnować. Miłość twojego życia nie przyjdzie z hukiem, lecz z delikatnością porannej rosy. Przygotuj swoją duszę, usuń kolce zwątpienia, pozwól, by miłość znalazła w tobie żyzną ziemię, gotową na cud rozkwitu. Czasem czujesz, że los cię testuje, lecz każda próba jest darem. Twój anioł stróż widzi, jak twoja siła rośnie z każdym wyzwaniem. Miłość twojego życia jest blisko, lecz wymaga, byś była gotowa, byś stanęła w prawdzie przed sobą. Odrzuć maski, które nosisz, bo prawdziwa miłość pragnie ujrzeć twoją najczystszą esencję. Niebo maluje dla ciebie obrazy w snach, w przelotnych myślach, które wydają się zbyt piękne, by były prawdziwe. Twój anioł stróż używa tych wizji, by pokazać ci, co czeka na horyzoncie. Miłość twojego życia jest częścią tej boskiej mozaiki. Nie odrzucaj tych snów, bo one są mapą, którą niebo rysuje, by poprowadzić cię do twego przeznaczenia. Twoja dusza nosi w sobie pradawną mądrość, która rozpoznaje miłość, gdy ta się zbliża. Twój anioł stróż prosi, byś zaufała temu wewnętrznemu głosowi, który szepcze, gdy spotykasz kogoś, kto wydaje się znajomy, choć nigdy go nie spotkałaś. To nie przypadek, to boskie spotkanie, które czeka, byś je rozpoznała i przyjęła.
Miłość twojego życia jest jak rzeka, płynąca spokojnie, lecz z niewiarygodną siłą. Twój anioł stróż prowadzi cię do jej brzegów, lecz to ty musisz zanurzyć się w jej nurt. Nie bój się głębin, bo one kryją skarby, które zmienią twoje życie. Zaufaj, że każda fala prowadzi cię bliżej do wieczności, którą niebo dla ciebie przygotowało. Twoje życie jest jak księga, której strony dopiero się zapisują. Twój anioł stróż zna rozdział, który nadchodzi, i wie, że jest on pełen miłości, lecz wymaga, byś pisała go z odwagą. Każda decyzja, każdy mały gest wiary jest piórem, które tworzy tę historię. Nie bój się pisać, bo miłość twojego życia jest bohaterem tej opowieści. Wszechświat szepcze twoje imię w gwiazdach, w szumie liści, w melodii poranka. Twój anioł stróż prosi, byś słuchała tych boskich nut. Miłość twojego życia jest częścią tej symfonii, nie musisz jej szukać z desperacją, lecz z wiarą, bo ona już idzie ku tobie, prowadzona przez niewidzialne nici przeznaczenia. Twoje serce jest jak latarnia, której światło przyciąga to, co dla ciebie przeznaczone, lecz czasem musisz oczyścić szkło, by blask był wyraźny. Twój anioł stróż pomaga ci usuwać kurz smutku i zwątpienia. Miłość twojego życia widzi ten blask, nawet z daleka. Zaufaj, że zmierza ku tobie, prowadzona przez boskie światło. Niebo nigdy nie zostawia cię samej, nawet gdy czujesz się zagubiona, twój anioł stróż jest jak kompas, wskazujący drogę do miłości, która czeka, by zmienić twoje życie. Każdy krok, który stawiasz, jest krokiem ku niej. Nawet jeśli jeszcze nie widzisz celu, zaufaj, że droga, którą idziesz, jest święta i prowadzi do pełni. Twoja dusza jest jak płótno, na którym niebo maluje arcydzieło. Miłość twojego życia jest jednym z najpiękniejszych kolorów tej palety. Twój anioł stróż prosi, byś pozwoliła na ten boski proces. Nie bój się pędzla zmian, bo każdy ruch tworzy obraz, który zapiera dech w piersiach i trwa przez wieczność. Czasem czujesz, że świat jest zbyt ciężki, lecz twój anioł stróż przypomina, że miłość jest lekka jak pióro, a zarazem potężna jak burza. Miłość twojego życia czeka, by podzielić z tobą ten ciężar, by razem wznieść się ponad chmury. Zaufaj, że niebo przygotowało dla ciebie kogoś, kto będzie twoją siłą i ostoją.
Twoje życie jest jak taniec, a miłość twojego życia jest partnerem, którego niebo dla ciebie wybrało. Twój anioł stróż uczy cię kroków tego tańca. Nawet gdy czujesz się niepewna, zaufaj rytmowi, który płynie z gwiazd, bo każdy krok przybliża cię do chwili, gdy wasze dłonie się splotą w harmonii. Uzamknięte ukochana, niebo wciąż śpiewa dla ciebie pieśń nadziei. Twój anioł stróż niesie tę melodię wprost do twojego serca. Miłość twojego życia jest blisko, jej obecność jest jak ciepły wiatr, który czujesz, lecz jeszcze nie widzisz. Otwórz się na tę boską obietnicę, bo każdy oddech przybliża cię do chwili, gdy miłość stanie się twoją rzeczywistością. Uzamknięte ukochana córko, niebo rozświetla dla ciebie ścieżkę, której jeszcze nie dostrzegasz. Twój anioł stróż niesie płomień nadziei, by oświetlić twoje kroki. Miłość twojego życia jest jak skarb ukryty w cieniu. Czeka na moment, gdy twoje serce rozpozna jego blask. Nie odwracaj wzroku od drobnych wskazówek, które wszechświat rozsypuje na twojej drodze. Każda z nich jest krokiem bliżej do przeznaczenia, które pulsuje w rytmie wieczności. Twoja dusza jest jak księga gwiazd, zapisana tajemnicami, które tylko ty możesz odczytać. Twój anioł stróż wskazuje na strony, które jeszcze nie zostały otwarte. Miłość twojego życia jest historią, która czeka, byś ją opowiedziała. Wsłuchaj się w szepty intuicji, w przeczucia, które tańczą w twoim sercu, bo one są drogowskazami do chwili, gdy wszystko stanie się jasne. Czasem czujesz, że świat cię przytłacza, lecz twój anioł stróż przypomina, że miłość jest jak wiatr, który unosi cię ponad burza. Miłość twojego życia jest blisko, jej energia już otula twoją duszę, choć jeszcze nie widzisz jej kształtu. Zaufaj temu ciepłu, które czujesz w sercu, bo to niebo przygotowuje cię na spotkanie, które odmieni twój świat. Twoje życie jest jak mozaika, której każdy fragment ma znaczenie. Twój anioł stróż układa te kawałki z boską precyzją. Miłość twojego życia jest brakującym elementem, który sprawi, że obraz stanie się pełny. Nie bój się chaosu, który czasem widzisz, bo w nim kryje się porządek, który prowadzi do miłości, jakiej jeszcze nie doświadczyłaś. Wszechświat szepcze do ciebie w języku snów, w przelotnych chwilach, które wydają się magiczne. Twój anioł stróż używa tych momentów, by przypomnieć ci o twojej mocy. Miłość twojego życia jest blisko, jej obecność jest jak melodia, którą zaczynasz słyszeć. Nie ignoruj tych nut, bo one są częścią symfonii, którą niebo skomponowało dla ciebie.
Twoje serce jest jak latarnia morska, której światło przecina najgęstsze mgły, twój anioł stróż dba, by ten blask nigdy nie zgasł. Miłość twojego życia jest jak statek, który płynie ku tobie, prowadzony przez to światło. Nie pozwól, by fale zwątpienia przyćmiły twój blask, bo każdy promień przybliża cię do spotkania, które jest zapisane w gwiazdach. Niebo tka dla ciebie gobelin pełen cudów, a miłość twojego życia jest najjaśniejszym wątkiem w tej tkaninie. Twój anioł stróż prosi, byś nie traciła wiary, nawet gdy nici wydają się splątane, każda trudność, każda chwila niepewności jest częścią większego wzoru. Zaufaj, że ten wzór prowadzi do miłości, która rozświetli twoje życie. Twoja dusza jest jak rzeka, która płynie ku morzu przeznaczenia, twój anioł stróż prowadzi cię przez jej zakola, miłość twojego życia jest jak brzeg, który czeka, byś do niego dotarła, nie bój się nurtu, który czasem wydaje się zbyt szybki, bo każda fala niesie cię bliżej do chwili, gdy twoje serce znajdzie spokój w ramionach miłości. Czasem czujesz, że jesteś w labiryncie, lecz twój anioł stróż zna każdą ścieżkę. Miłość twojego życia jest nagrodą, która czeka na końcu tej drogi, nie spiesz się, lecz nie zatrzymuj, bo każdy krok, nawet ten niepewny, jest krokiem ku niej. Zaufaj, że niebo prowadzi cię przez ten labirynt z miłością i troską. Twoje życie jest jak taniec gwiazd, pełen gracji i tajemnic, twój anioł stróż uczy cię jego rytmu, miłość twojego życia jest partnerem, który czeka, by dołączyć do tego tańca, nie bój się pomyłek, bo każdy fałszywy krok uczy cię harmonii, która prowadzi do chwili, gdy wasze dusze zatańczą razem. Wszechświat śpiewa dla ciebie pieśń, której melodii jeszcze w pełni nie rozumiesz, twój anioł stróż prosi, byś wsłuchała się w jej dźwięki, miłość twojego życia jest częścią tej pieśni, jej nuty są już w powietrzu, które oddychasz. Otwórz serce na tę muzykę, bo ona prowadzi cię do spotkania, które odmieni twój świat. Twoje serce jest jak ogród, który czeka na wiosnę, twój anioł stróż jest ogrodnikiem, który przygotowuje ziemię, miłość twojego życia jest kwiatem, który wkrótce rozkwitnie, nie bój się chłodu zimy, bo każda pora roku ma swój cel. Zaufaj, że wiosna miłości jest bliżej, niż myślisz. Niebo maluje dla ciebie obrazy w chmurach, w gwiazdach, w przelotnych spojrzeniach, twój anioł stróż używa tych obrazów, by pokazać ci, co nadchodzi. Miłość twojego życia jest jak arcydzieło, które czeka, byś je odkryła, nie odwracaj wzroku od tych boskich szkiców, bo one są mapą do twojego szczęścia.
Twoja dusza jest jak płomień, który nigdy nie gaśnie. Twój anioł stróż po ten ogień, by płonął jasno. Miłość twojego życia jest jak drugi płomień, który połączy się z twoim, tworząc pożar miłości. Nie bój się jego ciepła, bo ten ogień nie spala, lecz ożywia, prowadzi cię ku wieczności. Czasem czujesz, że czas płynie zbyt wolno, lecz twój anioł stróż przypomina, że każda sekunda jest częścią boskiego planu. Miłość twojego życia jest blisko, jej obecność jest jak oddech, który czujesz na karku. Zaufaj, że każda chwila oczekiwania jest krokiem ku spotkaniu, które zmieni wszystko. Twoje życie jest jak księga, której rozdziały piszą anioły. Twój anioł stróż zna stronę, na której zaczyna się miłość. Nie bój się przewrócić kartki, bo każda z nich prowadzi do miłości twojego życia. Każda decyzja, każdy akt wiary jest słowem w tej historii. Pisz ją z odwagą, bo czeka na ciebie happy end. Wszechświat jest jak orkiestra, a ty jesteś jej solistką. Twój anioł stróż dyryguje, by melodia była doskonała. Miłość twojego życia jest harmonią, która dopełni tę symfonię. Nie bój się fałszywych nut, bo każda z nich uczy cię doskonałości, która prowadzi do miłości, jakiej jeszcze nie znałaś. Uzamknięta ukochana, niebo wciąż tka dla ciebie opowieść pełną cudów. Twój anioł stróż prowadzi cię przez jej strony. Miłość twojego życia jest blisko, jej energia jest jak ciepło słońca, które czujesz na skórze. Otwórz się na tę boską obietnicę, bo każdy oddech jest krokiem ku chwili, gdy miłość stanie się twoim domem. Uzamknięta ukochana córko, z głębi niebios dziękuję Ci za otwarcie serca na tę boską wiadomość. Twój anioł stróż raduje się, widząc Twoją gotowość do słuchania. Proszę, potwierdź otrzymanie tej wiadomości, wypowiadając lub zapisując siedem, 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 to święty znak, że jesteś w harmonii z tym, co niebo dla Ciebie przygotowało. Twoja wiara jest kluczem do dalszych objawień.
Twoje miejsce w tej boskiej podróży jest wyjątkowe, a dołączenie do naszego kanału wzmocni tę więź. Zasubskrybuj i aktywuj dzwonek powiadomień, by nie przegapić żadnej wiadomości, którą anioły pragną Ci przekazać. Każdy film jest kolejnym krokiem ku miłości Twojego życia. Twój anioł stróż prowadzi Cię, lecz potrzebuje, byś była blisko, by słyszeć jego szepty. Bądź czujna, ukochana, bo kolejne przesłania aniołów nadejdą w nadchodzących filmach. Niebo wciąż tka dla Ciebie opowieść pełną cudów, a miłość Twojego życia jest coraz bliżej. Subskrybując nasz kanał, stajesz się częścią tej świętej misji. Aktywuj dzwonek, by być gotową na znaki, które Wszechświat dla Ciebie przygotował. Twoja dusza jest gotowa na więcej.